Dzisiaj pokażę Wam, jak odczytamy tachograf za pomocą takiego urządzenia Tacho Drive pięć. Końcówką U S B C podłączamy do urządzenia Tacho Drive pięć. Drugą końcówkę od urządzenia Tacho Drive pięć podłączamy do tachografu. Odkrywamy klapkę zabezpieczającą. Wkładamy kabelek, przekręcamy stacyjkę, bierzemy kartę przedsiębiorstwa, wkładamy ją w tych tachografach najlepiej do prawego slotu. Odczytuję. Karta się wczytała. Teraz na urządzeniu wciskamy przycisk F jeden. Pobieranie danych z tachografu. No i mamy dane odczytane. Teraz akceptujemy. Dziękuję. I odłączamy przewód od tachografu, zamykamy klapkę zabezpieczającą, wysuwamy kartę przedsiębiorstwa, odłączamy kabel U S B C od urządzenia, wyłączamy urządzenie i mamy odczytany tachograf. Dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia.